Towarzysze, więc pojawiła się prośba, żebym skomentował ustawę o reprywatyzacji przyjętą przez polski Sejm kilka dni temu, która to ustawa doprowadziła do pogorszenia się relacji dyplomatycznych Polski z Izraelem i pośrednio także Polski z USA. Więc mój komentarz do tej sprawy jest taki, no, że tak jak krytykowałem politykę zagraniczną Polski w ciągu ostatnich 30 lat i tak jak oczywiście krytykuję tą politykę także teraz, to jednak no, ta decyzja jakoś tam jest taką jaskółką nadziei na to, że być może w przyszłości polityka burżuazyjnego polskiego rządu będzie choć troszkę mądrzejsza. No moim zdaniem tutaj należy zrozumieć cały kontekst relacji polsko-amerykańskich, przynajmniej w ciągu ostatnich 20 lat. No tak jak w latach 90., no to na fali takiego triumfalizmu po kontrrewolucji, kiedy właściwie wszystkie te kraje byłego bloku socjalistycznego przyjęły model kapitalistyczny i właściwie no tutaj Zachód na siłę próbował narzucić jakieś takie relacje przyjaźni nowych liderów, nowych państw kapitalistycznych. Efektem jakiejś takiej przyjaźni były tam ciepłe relacje Wałęsy z Jelcynem, który to Jelcyn dawał tam Wałęsie różne jakieś kwity, zgadzał się tam na różne takie rzeczy. No to później, kiedy nastąpiła era Putina, no to te relacje Rosji ze Stanami Zjednoczonymi i także Rosji z Polską znacznie się pogorszyły. I mniej więcej można powiedzieć, że tak od 20 lat, gdzieś tak, no nie wiem, przynajmniej od roku 2001 można powiedzieć, że polska polityka zagraniczna polega po prostu na takim ślepym służeniu Amerykanom i to służenie jest takie dosłowne, w tym sensie, że po prostu tam, gdzie Amerykanin nie chce, tam pośle Polaka, pośle do Afganistanu, pośle do Iraku, tutaj wykorzysta stare kiejkuty do torturowania ludzi i wiele innych będzie kwestii, czy też na forum ONZ-u, że Polska zawsze będzie bronić interesów amerykańskich. Ogólnie no Polska miała taką strategię takiej nieodwzajemnionej miłości do Stanów Zjednoczonych i w czasach tutaj Trumpa, w czasach właśnie od kiedy rządzi PiS, pojawił się nawet projekt stworzenia jakiegoś takiego bloku politycznego rozbijającego Unię Europejską, no coś właśnie jakieś Międzymorze, a więc jakaś tam luźna federacja krajów bałtyckich, tam Polska, Grupa Wyszehradzka, jeszcze tam kilka krajów na południe od Grupy Wyszehradzkiej i to wszystko ma być taki blok konkurencyjny do Unii Europejskiej, podporządkowany Amerykanom, który to właśnie będzie okupowany przez Amerykanów. Tam Amerykanie w iluś tych krajów zainstalowali swoje bazy wojskowe, wysłali swój sprzęt, żeby to kupować, także Uzależnili od gazu. I równocześnie w tych krajach zaczęto promować taką nachalną rusofobię, nawet tutaj przygotowując jakąś taką no, możliwość pod wojnę, więc było kilka takich sytuacji, takich mocno napiętych, zwłaszcza w roku 2014, ale także no, kilka miesięcy temu tam na Ukrainie doszło do ponownego takiego właśnie zwarcia. To wszystko mogło doprowadzić do wojny. Więc kiedy Zachód grał tą kartą antyrosyjską, no to Polacy się brandzlowali i to, co właśnie no, Polakom daje największą frajdę, czyli to, że mogą szczekać na Rosję i mając za sobą tutaj ten parasol ochronny Amerykanów. No i właśnie mówiąc, no Putin, co nam zrobisz, co nam zrobisz? Zaraz ci tutaj Amerykanie dopizdolą jakąś sankcję albo coś tego. I tacy byli szczęśliwi. No ale no, ta sprawa się skończyła no, jakieś dobre pół roku temu. No, to znaczy cała ta właściwie strategia geopolityczna Polski, ona bazowała na prezydencie Trumpie. Prezydencie Trumpie, który w świecie zachodnim był raczej wyjątkiem, no, który był izolowany przez resztę krajów NATO. Mógł sobie na to pozwolić w końcu. No. Jest potężniejszy od reszty NATO razem wziętej. Ale jednak no, był izolowany. No i tutaj te relacje Polski ze Stanami Zjednoczonymi pogorszyły się w momencie, kiedy Polacy jawnie poparli Trumpa w tych wyborach, to znaczy nie w sposób taki mało dyplomatyczny, no nie uznali Bidena za prezydenta w miarę szybko, no tam chyba do ostatniego dnia czekali, kiedy już ten Trump zostanie wypieprzony z Białego Domu, wtedy dopiero wysłali Bidenowi depeszę gratulacyjną, a Biden także no tutaj nie robił nic, żeby z Polską jakoś się zaprzyjaźnić, no dość powiedzieć, że w czasie kampanii wyborczej powiedział, atakując Trumpa w czasie jednej z debat, że Trump jest gnojem, bo Trump współpracuje z państwami totalitarnymi, czy też nie, autorytarnymi chyba, państwami autorytarnymi i wymienił tam kilka państw autorytarnych, z którymi Trump współpracuje i między innymi wymienił Polskę i Węgry. Więc tutaj takie mocne faux pas. Nie jest to zresztą przypadek, że Trump jest prezydentem już prawie pół roku, a z Polakami właściwie się nie spotkał. No tutaj jak już przyjechał do Europy, jak już spotkał się ze wszystkimi, jak już nawet z Putinem miał się spotkać na cały dzień, No to w końcu tam zarezerwował 4 minuty także dla Dudy, tak żeby Duda no, mógł przynajmniej wokół polskiego elektoratu pokazać, no, że jednak spotkał się z Bidenem pierwszy niż Putin. No ale te relacje dyplomatyczne ze Stanami Zjednoczonymi no, są kiepskie. No, to jest jakby, no, jest zupełnie inna strategia. No, strategia ta polska miłość do Stanów Zjednoczonych wynika z faktu, że w czasach zimnej wojny tym takim miejscem, gdzie ta zimna wojna się rozgrywała, była Europa Wschodnia. No przede wszystkim Niemcy, tam Berlin i tak dalej. No ale także no, nasz kraj także jakoś tam odgrywał dużą rolę w tej konfrontacji, w wielkiej rywalizacji właśnie dwóch bloków. No i zresztą to, że my zmieniliśmy no, tutaj Układ Warszawski na NATO, no, pokazuje, jak tutaj Amerykanie byli zainteresowani w tamtym czasie Europą Wschodnią. No, więc byli zainteresowani Europą Wschodnią w czasie konfliktu ze Związkiem Radzieckim, byli zainteresowani Europą Wschodnią w czasach tutaj no, próby jakiegoś tam straszenia Putinem. No ale wszystko wskazuje na to, że tutaj no dzisiaj priorytety amerykańskie są zupełnie gdzie indziej. Te priorytety amerykańskie to jest po prostu strach przed Chinami, to jest no, strach przed właściwie wszystkim, co Chiny ze sobą reprezentują, a więc potęgę gospodarczą, a więc no, ten model ideologiczny, który Chiny lansują, który po prostu no, jest coraz bardziej atrakcyjny dla reszty świata, no, pokazując, że wcale nie trzeba mieć rozwoju gospodarczego polegającego na promowaniu coraz większych rozwarstwień i na oszczędzaniu na społeczeństwie. I tak jak właśnie amerykańskie społeczeństwo biednieje, tak jak inne społeczeństwa, gdzie Amerykanie próbują narzucać swój model właśnie taki neoliberalny, tam także następuje gwałtowna właśnie proletaryzacja, pauperyzacja tych społeczeństw. No, ludzie tracą pracę, a jak mają pracę, to są właściwie takimi pracującymi biedakami, często są bezdomni, mieszkają w samochodach, mieszkają w przyczepach, mieszkają w namiotach. No, wystarczy spojrzeć na to, co się dzieje w krajach właśnie zachodnich, no jak tutaj ta bieda narasta, a równocześnie w Chinach ta bieda jest coraz mniejsza. No po prostu na te całe regiony zachodnich Chin, no to po prostu no, w ciągu ostatnich 20-30 lat nastąpiła tam taka rewolucja cywilizacyjna i po prostu tam ci ludzie mieszkający jeszcze 30 lat temu w jakichś lepiankach czy coś, no dzisiaj jest tam Cywilizacja. No i ludzie ci żyją, no ich sytuacja ekonomiczna się o wiele, o wiele poprawiła. Więc Chiny są rywalem dla Stanów Zjednoczonych. No, właściwie w każdej kolejnej dziedzinie Chiny pokazują, że albo już tych Amerykanów prześcignęli, albo zrobią to wkrótce. W dodatku są rywalem, który tam, gdzie nie ma tych przewag, tam gdzie przewagę mają załóżmy Amerykanie, tam Chiny skutecznie jakoś promują jakieś inne rozwiązania, sprawiając, że Amerykanie nie mogą nawet im nic zrobić. No, jeśli Amerykanie mają przewagę na morzu, no to Chińczycy rozwijają transport śródlądowy. No i tutaj no, nie ma jakiejkolwiek możliwości, żeby Chińczycy znaczy żeby Amerykanie tutaj torpedowali transport towarów, nie wiem, z Europy do Chin poprzez tam, nie wiem, Kazachstan i tak dalej, tam w ramach tego nowego jedwabnego szlaku. Więc tak, no więc tutaj mamy to zagrożenie chińskie. Zagrożenie chińskie, którego Polacy ogólnie nie dostrzegają i nawet go, znaczy nie to nie dostrzegają, no Polacy mają w dupie Chiny, no. W ogóle Chiny się nie pojawiają w polskich mediach jako nie wiem, wróg czy jako przyjaciel. Po prostu no, Polacy, polskie media są skupione no, na tym, co się dzieje w Rosji, na tym, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, w kilku krajach zachodnich i właściwie no, tyle interesuje polskich polityków. Nic więcej Polaków nie interesuje. No, Polacy w ogóle no, od tej strony, no oczywiście można powiedzieć, no nie wszyscy Polacy podążają za tym, co mówią polskie media, no ale większość tych akurat polityków podąża. Podąża, więc jest tutaj. No i co? No i tutaj się okazuje, że ponieważ Amerykanie chcą rywalizować z Chinami i Amerykanie boją się o to, że Rosja współpracując z Chinami, no to ten blok prochiński będzie silniejszy od bloku zachodniego, więc teraz zaczęli tutaj jakieś podchody do Putina, właśnie tam unieważnienie sankcji na Nord Stream, tam powiedzenie temu Zełenskiemu na Ukrainie, żeby się odpierdolił od Rosji, a jak chce mieć wojnę z Rosją, to może i mieć, ale Amerykanie go nie poprą. No. Więc jednym słowem taka całkowita zmiana strategii. No także tutaj Macron no, dodał swoje trzy grosze, no, mówiąc, że właściwie wszystkie te kraje Europy Wschodniej, wszystkie te kraje, które tam właśnie planowały jeszcze jakiś czas temu tworzyć to Międzymorze, no to Macron wytknął ich palcem i powiedział, no wy tutaj jesteście chorymi psychicznie rusofobami.
Czyli tak, no, zmienia się świat. No, świat, w którym się wychowaliśmy, świat, w którym głównym wrogiem była Rosja, czy to ZSRR, czy Rosja, no ale zawsze ten wróg był tutaj gdzieś blisko. To był ten wróg, który mówi cyrylicą, to był ten wróg właśnie ze stolicą w Moskwie i wszystkie polskie siły polityczne, no, czy to prawica, czy to lewica, no to gdzieś tego wroga zawsze instynktownie szukają w Rosji. Gdy tymczasem, no, wiele na to wskazuje, a właściwie wszystko na to wskazuje, zarówno tutaj to, co robi Biden, jak i to, co robi Macron, jak i to, co robi Merkel, a więc właściwie takie trzy główne postacie ze świata zachodniego. No oni w tym momencie wszyscy wysyłają tutaj jakiegoś gołąbka pokoju do Rosji i chcą z tą Rosją ocieplić stosunki. A więc po pierwsze ocieplić stosunki gospodarcze, znieść te wszystkie sankcje, a po drugie, no... Znaczy to nie jest powiedziane wprost, no ale wiadomo, o co chodzi. No, dlaczego nagle są tacy mili dla Putina? No wiadomo, że tu chodzi o te Chiny. No. No i tutaj Polacy czują się oszukani. No. Polacy czują się oszukani, no to troszkę tak jakby, nie wiem, no jakaś tam panienka, która przez kilka lat właśnie spotyka się z jakimś mężczyzną i ten mężczyzna jej właśnie obiecuje, słuchaj, no to już się niedługo tobie oświadczę, już niedługo będzie ślub, już się niedługo do mnie wprowadzisz i będziesz żyć w moim pałacu. I ta dziewczyna cały czas czeka właśnie i się stroi i coś tego, tamtego, a w pewnym momencie ten facet powiedział, że się zakochał w innej, no, że się zakochał w innej, że spierdalaj. Więc tyle, jeśli chodzi o relacje polsko-amerykańskie. Jeśli chodzi o relacje polsko-izraelskie, no to one nigdy nie były dobre, no to nie ma co się oszukiwać. No to liberalne media w Polsce próbowały tutaj tworzyć jakąś próbę jakiegoś dobrych stosunków polsko-izraelskich, ale no nie ma podstaw, żeby były dobre stosunki polsko-izraelskie. Pomijając już tradycyjny polski antysemityzm, no to mamy też ten tradycyjny izraelski antypolonizm. No te środowiska rządzące Izraelem przynajmniej od ostatnich tam dość długiego czasu, to są środowiska, które regularnie tam publicznie tam w tym parlamencie, w tym Knesecie, jak i w rządzie, tam normalnie mogą sobie wylewać pomyje na Polskę i to jest jakby przyjęte za standard. No. Polacy, więc to Polacy przywykli do takiej sytuacji, że po prostu no, Izrael należy traktować inaczej, bo Izrael to jest przyjaciel Amerykanów. No. Zwłaszcza w czasach Trumpa, kiedy ta Iwanka Trump oficjalnie została Żydówką. No.
Więc i tam jej ten Kushner to jakiś tam właśnie mąż, no to on tam jakimś takim syjonistą jest dość wpływowym. Więc Polacy to akceptowali, no ale moim zdaniem no od dawna w Polakach narasta jakaś taka, no <laughs> jakieś takie poczucie godności, no kurde, no Izrael cały czas na nas pluje, my nie możemy odpowiedzieć, bo tutaj za tym Izraelem stoją Amerykanie, no i moim zdaniem no przyjęcie tej ustawy właśnie teraz, no to nie ma nic wspólnego z reprywatyzacją, jakby stosunek PiSu do reprywatyzacji jest jasny. Tam, gdzie ta reprywatyzacja robią ją Polacy, a przynajmniej członkowie PiSu, to jest dobre. No. Więc oni cały czas będą tutaj kontynuować, że jakieś tam Obajtki czy inne jakieś tam inne jakieś szuje związane z PiS-em, jeśli będą mogły pod pretekstem reprywatyzacji coś jeszcze ukraść, czego jeszcze nie zdążyli ukraść przez ostatnie 30 lat, to jeszcze będą ten pretekst tutaj na pewno robić, więc tu w żaden sposób nie chodzi o to, żeby nie wiem, o jakąś troskę dla polskich lokatorów, czy nie wiem, dla jakichś ludzi pokroju Joanny Brzeskiej. To w ogóle nie o to chodzi, towarzysze. No. Jeśli ktoś uważa, że PiS, że ta ustawa dotyczy, nie wiem, polskich lokatorów, to jest idiotą. Tu chodzi o geopolitykę, tu chodzi o jakiś taki jasny sygnał polskiego rządu, który chyba nie ma strategii w tym momencie, nie ma strategii politycznej, bo cała strategia polityczna Polski się zawaliła. No. Cała strategia polityczna Polski polegała w skrócie na tym, no, od czasów jakichś tam Giedroyciów, czy tam jakichś tam Brzezińskich, czy innych takich, no, że my tutaj będziemy robić laskę Amerykanom i pod pretekstem właśnie robienia laski Amerykanom, oni nas będą wspierać, żebyśmy my tworzyli jakąś taką strefę buforową w Europie Wschodniej, która co prawda będzie strefą amerykańską, ale pod polskim tutaj zarządem. No. I my w ten sposób będziemy mogli właśnie mówić, że odradzamy Rzeczpospolitą, tą przedrozbiorową. No w tym momencie no, okazuje się, że nie ma chętnych. No. Nie ma chętnych, no, że cała ta strategia poszła się jebać, no bo to... <laughs> No, jeśli teraz no, jest ten konflikt, narasta konflikt z Chinami i tutaj wszystko zależy od widzimisię Putina i Rosji w ogóle, no to ta Eurazja cała, czyli ta właśnie przestrzeń między Europą a Rosją, no ona musi być zjednoczona. No to nie ma w tym momencie interesu geopolitycznego w tym, żeby tutaj tworzyć jakąś wyrwę. No. Więc no oczywiście sami Polacy są za słabi na to, żeby no nie wiem, nawet z Litwą czy z Czechami rozmawiać z pozycji siły, co dopiero z Rosją. No. Więc no jest to jakiś taki foch, no, Obrażamy się na was, <laughs> obrażamy się na was i a pierdolcie się, no. Tutaj, no, więc takie do Izraela. No, dla mnie jako dla Polaka, no, wydaje mi się, że no wreszcie, no kurwa, ile można po prostu tolerować tą bezczelność państwa Izrael. I wydaje mi się, no, że Polacy wybrali dobry moment, no bo tutaj obiektywnie ten konflikt, jaki był w Gazie tam półtora miesiąca temu, no tak propagandowo Palestyńczycy wygrali ten konflikt. No to jest pierwszy raz od dawien dawna, kiedy większość świata jawnie potępiło Izrael. No do tej pory to zawsze było jakieś takie, no, zawaluowane, bo tutaj są winni po obu stronach i apelujemy o zaprzestanie działań zbrojnych, no tak jakby tutaj no, w ogóle można było na równi traktować działania zbrojne Izraela i Palestyńczyków. No. No, w tym roku, kiedy doszło do bombardowań Gazy, no to po prostu no, cały świat właściwie poparł Palestynę. No. I w tym momencie jeszcze w dodatku jak ten faszysta Netanyahu został obalony i zastąpiony przez jeszcze większego faszystę i to faszystę z jakąś taką obsesją antypolską, no to już było po prostu, to już było jakieś takie, no PiS po prostu został postawiony przed ścianą, no bo to nie dość, że tolerują te stawianie pomników Bandery i równocześnie muszą się ściskać z Poroszenką i Zełenskim, to jeszcze muszą tolerować właśnie, ściskać się z przywódcami Izraela i tolerować ich antypolską retorykę. Więc no, wydaje mi się, że już po prostu no, na tej scenie prawicowej PiS był tak bardzo tutaj krytykowany za tą politykę zagraniczną, za to po prostu poniżenie, no, że to jest jakaś taka właśnie powiedzenie basta, już nie będziecie nas kurwa ten, no koniec, no. No ale oczywiście to jest mało, no to jest mało, no można byłoby w sprawie Izraela powiedzieć dużo, dużo więcej, no przede wszystkim no Izrael w tym samym dokładnie czasie, kiedy protestuje przeciwko ustawie dotyczącej reprywatyzacji w Polsce, to równocześnie przyjmuje ustawę, w której to unieważnia jakiekolwiek roszczenia Palestyńczyków, którzy zostali wypieprzeni z Palestyny, no, w wyniku tej nakby całej. Więc widać tutaj całą tą hipokryzję Izraela, no. Więc no mówię, no oczywiście polski rząd należy krytykować i pewnie nic się mądrego z tego nie wykluje i nie zmieni.
Ale no jednak no, na tle wszystkich pozostałych decyzji jest to decyzja dobra. I być może jest to jakieś takie puszczenie oczka na zasadzie no cała Europa, Ameryka i Rosja wszyscy przeciw Chinom, to w tym momencie no, Polacy zniuchali szansę, że może tutaj dogadywać się z Chinami. Może tutaj dogadywać się z Chinami. Ostatnio minister spraw zagranicznych Rau pojechał do Chin. I ja bym był bardzo zwolennikiem takiego właśnie dogadywania się z Chinami. Uważam, że czas najwyższy właśnie odrzucić NATO, odrzucić sojusz ze Stanami Zjednoczonymi, w ogóle no, jakoś tam renegocjować traktaty unijne, czy najlepiej wystąpić z Unii, a równocześnie tutaj nasilić współpracę gospodarczą i militarną, i geopolityczną, i technologiczną, i na tle także jakichś takich no, przemian politycznych, no tak żeby tutaj nam komuniści z Komunistycznej Partii Chin, którzy zresztą będą jutro będą świętować stulecie powstania swojej partii, no, żeby to jest dobra okazja do tego, żeby nawiązać właśnie stosunki, bliższe relacje z Chinami i żeby ci Chińczycy, chińscy komuniści pomogli nam zrobić tutaj czystki wśród wszystkich tych skurwysynów, które uważają się za, które za swoją polityczną tożsamość uważają antykomunizm. No jak przyjdą Chińczycy, no to mam nadzieję, że trochę tutaj się rzeczy pozmienia. No, ale niestety to są raczej nadzieje, to są raczej marzenia, a nie rzeczywistość. Pozdrowienia, towarzysze.